Witam serdecznie. Mam pytanie. Co dzisiaj troszkę zawiodło? Troszkę szczęścia, troszkę sędziowie. Jak możemy ocenić ten mecz? Bo troszkę szkoda tych punktów, bo tu w sumie troszkę więcej za 3 punkty ten mecz.
Dobry wieczór. No tak, no czegoś zabrakło. Przede wszystkim skuteczności. Uważam, że na pewno przeanalizujemy sobie ten mecz. Pierwsza połowa wydaje mi się, że słabsza w naszym wykonaniu. Oczywiście dostaliśmy bramkę. Przeciwnik strzelił nam bardzo szybko bramkę w piątej minucie, gdzieś tam później się cofnęli. I gdzieś w tej pierwszej połowie tych sytuacji było no jak na lekarstwo bardzo mało. My też nie oddawaliśmy też strzałów na bramkę celnych przede wszystkim. I gdzieś tam korekty w przerwie, gdzieś no, ruszyliśmy na Sokół odrabiać te straty. No tak jak mówię, gdzieś tam wbiegaliśmy w te pole karne, ale brakowało takiego ostatniego podania i gdzieś to wykończenie tej sytuacji. No, przegrywamy mecz, bardzo ważny, jeżeli chodzi o tabelę, ale nie poddajemy się, chcemy do końca wygrać kolejne spotkania.
Mi się wydaje, że troszkę, może ten sam dzisiejszy mecz troszkę bardziej spowodował, że troszkę stres wystąpił, bo tak naprawdę Polonia ostatnio bardzo dobrze grała.
Nie uważam, że był stres gdzieś tam w zespole. Jak ktoś ma stres na tym poziomie, no to niech zmieni sobie zawód, że tak powiem. Nie ma żadnego stresu. Wiadomo, że ten mecz gdzieś tam, jeżeli chodzi o, tak jak wspomniałem wcześniej, o tabelę, to gdzieś tam był na tym wyższym poziomie. No zabrakło, tak jak mówię na początku, zabrakło troszeczkę szczęścia, ale mówię, nie poddajemy się, zrobimy wszystko, żeby w kolejnych meczach tutaj wygrać spotkania i na wyjazdach też przywieźć komplet punktów.
A teraz najbliższy mecz, gdzie gramy?
Pelikanowicz.